Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Michu dziewięć siedem zero cztery. Zapraszam Was do pierwszego poradnika. W tym poradniku nauczycie się, jak zrobić prosty do zrobienia tekst trzy D. A więc tak, zaczynamy, że przechodzimy do zakładki MoGraph. Teraz wyszukujemy MoText, klikamy i mamy już nasz tekst. Teraz go zedytujemy. Klikamy MoText i mamy atrybuty naszego tekstu. Wchodzimy w zakładkę Object i teraz tak, Depth to jest szerokość, długość naszych literek. Ja sobie ustawię na przykład taki. I teraz tutaj mamy tekst i tu możemy wpisywać nasz tekst. Ja sobie wpiszę poradnik. Przesunę go za pomocą narzędzia do przesuwania. To mamy nasze narzędzia. I za pomocą tych strzałek możemy przesuwać nasz tekst. W boki, górę, dół i przód, tył. Dobrze. Za pomocą tego możemy powiększać nasz tekst i zmniejszać przez kliknięcie w daną naszą strzałkę i powiększanie. Powiększamy w ten sposób, że ruszamy myszką w dół lub w bok. W dół lub w górę albo w bok. Za pomocą tego możemy brać i obkręcać nasz tekst w dowolnej, dowolną pozycję. Dobrze, ja ustawię prosto, żeby był. Dobrze. Teraz no i może zajmiemy się, klikniemy w tą, klikniemy w MoText. I tutaj teraz w zakładce Font mamy napis font i jest tak jakby guzik. Klikamy to. Ja sobie i tu wybieram czcionkę. Ja sobie wybiorę tutaj Bauhaus i pochyłą. Jak widzimy, już nasz tekst nabiera jakiegoś wyglądu. Teraz wchodzimy w zakładkę Caps. Jak widzimy, teraz w naszym tekście krawędzie są takie po prostu ostre, że można tak to nazwać. Ale teraz klikniemy w zakładce Caps, Start i tutaj zmieniamy cap na Filled Cap. Jak widzimy, nasze, nasze krawędzie tekstu się zaokrągliły. Ale za pomocą Steps, powiększając to, możemy uzyskać jeszcze większe zaokrąglenie.
Dobrze, i teraz by się przydało zrobić jakiś kolor do tego. My kolory robimy przez dwukrotne kliknięcie na puste pole w zakładce Materials lub też File i New Material. Dobrze, klikamy dwa razy na nasz materiał i tutaj mamy ustawienia naszego materiału. Tutaj możemy nazwać. Na przykład ja nazwę błękit. Teraz przechodzimy w zakładkę kolor i klikamy w ten tu kwadracik. Dobrze, ja sobie wybiorę na przykład kolor jasno-niebieski. Przechodzimy teraz do zakładki Reflection. Są to odbicia. Musimy zaznaczyć ten tu kwadracik obok, y, obok danego ustawienia. Jak widzimy, ono się włącza. I teraz za pomocą tego tu suwaka możemy ustawić, jak mocno chcemy, chcemy, aby nasz tekst się odblaskiwał. Dobrze, to jest to. No i jeszcze tylko odznaczymy specular, co jest taka, ja tu wyłączę reflection, żeby było dobrze widać. Tutaj jak widzimy pada światło na nasz kolor, ale bez tego jest ładniej, a więc ja to wyłączę i włączę reflection. Może jeszcze trochę zmniejszymy to reflection tak do trzydziestu procent. O, dobrze. I po prostu zamykamy i teraz przeciągamy kolor na tekst. Jak widzimy, nasz tekst jest, jest już pokolorowany. Teraz wystarczy, klikając na ten tutaj wideoklip, klikamy i widzimy już, jak się zrobił nasz tekst. A więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.